Hej, hej, hej. Hej, hej, hej. It's Kamil Ulik. Pomarańczowy Kruk. No, zęby umyte, więc można nagrywać filmik. Szacunek do widza przede wszystkim. Pomarańczowy Kruk wita. Pomarańczowy Kruk podróżuje w czasach pandemii. To jest dziwne, ale ja na ten rok nie planowałem żadnych podróży zagranicznych. Chciałem się skupić bardziej na takich życiowych sprawach materialnych, no i to też czyniłem. Też czasem tak trzeba. No i na dobre mi to wyszło. Ale no brakuje mi tych podróży. Sam nie wiem, dlaczego dopiero teraz jadę pod namiot. Się zdziwiłem, że to mój pierwszy nocleg pod namiotem. Jest końcówka sierpnia. Pierwszy nocleg pod namiotem w tym roku. To dziwne, dziwne. Wczoraj, albo może zmienimy scenarię. Tylko tu dodam, że o, rozbiłem się. Rozbiłem się pod namiocikiem. Mało osób strasznie tutaj. Zaraz powiem, gdzie to jak jestem. Bystrzyca. Rzeka. Jedna z kilku rzek płynących we Wrocławiu. Znaczy do rzeczy Odry, tak? Bystrzyca, Ślęza, Widawa. No, muszę się tu z problemami technicznymi mierzyć. Bateria się skończyła. Musiałem wrócić do namiotu po kolejną. W ogóle tak po takiej długiej przerwie, bo ostatni nocleg pod namiotem no to był we Włoszech we wrześniu zeszłego roku. Wow, wow, na dachu tam w Bari. <laughs> To był ostatni nocleg.
I taki odwyk człowiek, wiadomo, bo wiem, że parę dni później, parę takich nocy pod namiotem i już bym tak śmigał, bach, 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 wszystko. A tutaj rano wstajesz i tak o, tu trzeba to poskładać, to i tak mam w pamięci, jak ja to szybko gdzieś tam w podróży wokół Bałtyku robiłem już na takim bach, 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 wszystko. A tutaj no taka z jednej strony fajnie, bo wow, fajnie pod namiotem. Też w naturze to zupełnie inaczej. Medytacja też taka potężniejsza, bo też idzie się z plecakiem, to jest taki człowiek bardziej uspokojony ze swoim ciałem, w kontakcie ze swoim ciałem i tak dalej. Także idzie, idzie, idzie się i człowiek się tak uspokaja. Wszystko jest takie fajne i tak dalej. No ale są też jakieś tam trudności. Rozbija się namiot, a tu chmara komarów, o nie. Albo pada deszcz. Pada deszcz, ja chcę iść spać. Nie chce mi się wyjść na deszcz. No to sikam do butelki 330 ml, latarką świecę i kurczę, nie wiem, czy ja wycyrkluję, czy będzie mniej, czy więcej. No, ciężko ocenić. Akurat wczoraj się udało. <laughs> Nie no, zawsze się udało. Ale takie, śmiałem się z tego. Ale rzadko do butelki. <laughs> Często jak deszcz pada, to wychodzę. Wczoraj mi się nie chciało. Dobra, no. Co? To jeszcze coś dopowiem, jak się przejdę. Kierunek Mietków. Dzisiaj do przejścia za 40 km. Także co? Fajnie. Kruk podróżuje.
I wanna be man of honor. I want a sky above the rest. I don't wanna look in the mirror, 'cause worry ain't a thing that matters to me. So if you go above yourself and you learn to look inside, you can always A friend, 'cause worry ain't a thing that matters to me.
Nie wierzę, pierwsza wyprawa w tym roku w ogóle, tak jak mówiłem wcześniej. Idzie sobie człowiek, a tu nagle od skałki do Romniowa mój kolega z pracy, Andrzej, <laughs> który zna mnie jako pomarańczowego kruka też.
Witam serdecznie.
No, także wow, Andrzej, fajne, fajne spotkanie.
Super spotkanie, ja się nie spodziewałem tego spotkania.
Opowiedz, jak to żeś mnie tu wyczaił.
Ja sobie jechałem od strony Wrocławia, widzę, ktoś zmierza boczną drogą, bardzo podobny do mojego kolegi pomarańczowego kruka. Ja mówię, aż niemożliwe, zwolnię. <laughs> Mimo tego, że na liczniku była fajna prędkość i fajnie może było pojechać. Patrzę, a tutaj w ogóle Kamilo.
Wow, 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 no super.
Pięknie, wspaniałe spotkanie.
Dla takich chwil to warto żyć, nie?
Warto, warto.
No naprawdę.
So truly you must always learn to work it out. In all the things that brought you here, you know. And you must learn to open up, but I'm tired. We all must learn to open up, but I'm tired.
No też w ogóle wielkie dzięki, Andrzej, za to spotkanie, bo Andrzej, mówiłeś, że ty jedziesz sobie do Kątów Wrocławskich na kawę i wypijasz kawę i wracasz. A ja miałem kryzys w ogóle, jak szedłem. Taki trochę wtedy. Bo dawno nie chodziłem z plecakiem i też się nie przygotowywałem fizycznie, też słabszy nieco jestem niż kiedyś. I pomyślałem sobie wtedy, że ciężko strasznie, a tu nagle spotykam, wow, w ogóle ni stąd, ni zowąd. Także to było takie doładowanie energetyczne. No i ja już nie potrzebuję kawy. Już nie potrzebuję kawy, bo idę jak na speedzie. Już mnie nic nie boli, idzie mi się dobrze, także Spotkania. Te rzeczy, które się wydarzają w życiu, to się wydarzają też z jakiegoś powodu. Akurat tutaj fajnie było się spotkać. Mi to dodało energii, Andrzejowi pewnie też. No, także fajnie, fajnie. Fajna alejka. Że jeszcze dzisiaj, kurczę, mimo że zachód słońca, a jeszcze tak myślę, zdychę pocisnę z 10 km. A zamierzałem mniej. Proszę bardzo, jak pięknie. Tutaj nowoczesne panele fotowoltaiczne, a z drugiej strony najciekawsza pozostałość po budce telefonicznej, jaką kiedykolwiek widziałem. Ty, patrz, tam jakiś namiot jest. Kurczę, niemożliwe. Chodź, zobaczymy. Niemożliwe, żeby ktoś tu namiot rozbił. Tu? Trzeba być, żeby tutaj się rozbijać. No faktycznie. A, to pomarańczowy kruk. A, to pomarańczowy kruk. No siema. Siema, byku, siema. Spacerować sobie nad rzeką, spacerować tu i teraz, ha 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 ha. Tra la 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 la. Tra la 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 la. Nad Bystrzycą fajnie jest, szumi woda, szumi wiatr. La la, la, la. Tekst 80% na spontanie. Ha! Tekst 80% na spontanie. Ha.
Jakbyście kiedyś byli w Milionerach, w takim teleturnieju i stali przed pytaniem za 1 000 000 złotych. Już nie byłoby kół ratunkowych, a padłoby pytanie, czym jest starorzecze? To odpowiedź jest, że starorzecze to jest pozostałość dawnego koryta rzeki. Tako rzecze Kruk. Kurczę, lubię to. Lubię podróżowanie. Fajnie było sobie przypomnieć. Masę takich teraz miałem wspomnień, które mi wracały z podróży. Także sobie szedłem, szedłem z plecakiem i nagle, o, to miejsce mi to przypomina z tej podróży, z tej podróży. To było ciekawe, bo zdarza mi się tak, ale nie aż w takiej intensywności. No to taka właśnie dłuższa przerwa. Lubię, no. Kurczę, to jest fajne. To jest fajne. Kontakt z naturą, kontakt z samym sobą. Idzie sobie człowiek, poćwiczy wytrzymałość, przemyśli sobie jakieś sprawy, uspokoi się. Jeszcze sobie na rzeczkę Bystrzyca. Tam jest namiocik. Druga noc spędzona. Wczoraj przeszedłem jakoś, szedłem ile? 9 godzin. Nie szedłem non-stop 9 godzin. Powiedzmy, że z 8. No to można powiedzieć, ponad 30 km zrobiłem. Dziś do zrobienia 15-20 i powrót autostopem. O, tu jeszcze bliższy rzut oka kamery na mój namiocik. To jest w ogóle zabawne, jak sobie myślę, że jest godzina tam 10 rano, a za 24 godziny to ja już będę w pracy <laughs> we Wrocławiu. Jestem oddalony od Wrocławia ile? No tak powiedzmy na około, no ciężko powiedzieć, 30 km, może 40. Przejdę jeszcze 15, 20 dziś i autostop. <laughs> A mniej niż 24 godziny, bo teraz to już w pracy jestem. No, żałuję trochę, że tak zaplanowałem tą podróż. Znaczy zaplanowałem ją na nieco dłuższą, ale tak wyszło, że zasiedziałem też w domu.
Coś tam innego robiłem i no i 3 dni podróż trwa. Bo nie będę, nie lubię. Kiedyś tak robiłem, że priorytetem dla mnie były właśnie takie wyjazdy i tak dalej. I jak coś nie pasowało do tego, to starałem się wszystko inne pozmieniać. Teraz już tak nie robię. Czyli jak zadeklarowany jestem, że mam być w pracy jutro, no to będę. To tak wychodzenie z takiego starego schematu zachowania musi czasem boleć. Musi być kara dla mnie, żebym się nauczył, że trzeba było sobie wcześniej lepiej zorganizować czas, no to bym miał dłuższą podróż. Spoko, może jeszcze przyszły weekend, czy coś takiego. Pojadę sobie gdzieś. No tak. Tutaj do takiego ujścia czarnej wody chcę dojść. Tak bez plecaczka idę, bez namiotu, tam zostawiłem. Na szybko chcę sfilmować. Tędy szedłem po ciemku wczoraj i widziałem na GPS-ie, że tam jest ciekawa sprawa. Zresztą widziałem po ciemku, ale tutaj będzie lepsze wrażenie robić. Słyszałem szum wody. Kurczę, ciągnie mnie do takich dłuższych podróży. Się trochę w tym ograniczyłem, żeby ogarniać życie, finanse. Ale przyszły rok jakaś dłuższa, typu 2 tygodnie to na pewno wyprawa, ale tam jeszcze kolejny rok to tam zamierzam jakąś tam miesięczną, czy dwumiesięczną, czy większą na pewno zrobić. Znaczy na pewno. Wiele rzeczy się w życiu zmienia, więc ciężko powiedzieć, czy na pewno. To zależy, co będę robił zarobkowo i tak dalej. Czy będę mieć możliwość urlopu, czy nie będę mieć. Ale spróbuję zrobić tak, żebym miał. <laughs> Żeby mieć jeszcze większą stabilność finansową, która pozwoli na to, żeby sobie... O, no dobra, no to pół roku. Pół roku z głowy to mogę sobie robić rzeczy niezarobkowe. Do takiego czegoś dążę, ale aby to osiągnąć, to też oczywiście temat na inny filmik, co dokładnie i tak dalej, ale aby to osiągnąć, to trzeba przez jakiś czas Się ograniczyć w czymś. Rzadko w życiu przychodzi coś tak totalnie bez wysiłku nagle. A jak przychodzi, no to ciężko to utrzymać, więc trzeba włożyć energię, wysiłek, żeby coś osiągnąć, co się chce. Oczywiście bez napinania się jakiegoś straszliwego, bo każdy dzień to jest nasze życie i fajnie przeżywać każdy dzień bardzo dobrze, bez napinania się, z wysiłkiem, ale takim wysiłkiem takim. A woda tak płynie. No nie no, woda sama w sobie nie wkłada w to wysiłku, ale płynie w pewnym kierunku. No mniej więcej tak. Chociaż my jako człowieki to trochę no właśnie mówimy, że ja sobie tu popłynę. Tu trochę więcej wysiłku trzeba włożyć, żeby tu skręcić. Jak się jest tą wodą, to też żeby się strasznie nie napinać. Żeby tam nie sponiewierało, że się zrobi z wody jakaś kałuża. <laughs> Dobra. O, tu jeszcze trzeba przejść. No kurczę. Wspinaczka. Tadam! Tadam! I teraz... O! Skok na główkę. Nie, idę do Mietkowa.
So understand yourself, at least just enough. You wanna know some things, 'cause worry ain't a thing that matters to me.